Cześć, witam Was na kanale x-kom. Dziś kategoria urządzeń cebula, czyli najtańszy flagowiec obecnie dostępny na rynku, POCO F cztery G T. Zapraszam. Zaczynamy sobie od budowy tego smartfona i tutaj już jest bardzo dużo akcentów gamingowych. Generalnie POCO F cztery G T jest adresowany dla graczy, natomiast ktoś, kto nie jest graczem, także może skorzystać z tego smartfona. Dzięki temu ten smartfon jest bardzo wydajny. Ale wracam do budowy. Zacznę sobie od tyłu, bo tutaj jest naprawdę dużo akcentów i bardzo fajne smaczki. Bardzo podoba mi się forma lampy błyskowej w formie pioruna. To jest bardzo fajny smaczek, a jednocześnie nie przeszkadza w robieniu zdjęć z lampą błyskową, więc nie dość, że się sprawdza, jest praktyczny, to dobrze wygląda. Tył jest wykonany ze szkła, w większości jest ono matowione, więc nie powinno się palcować, ale niestety się palcuje, no i dosyć szybko niestety się brudzi. Kolejnym akcentem jest bardzo ciekawie wkomponowana dioda powiadomień między obiektywy aparatu. Jeśli natomiast spojrzymy z przodu, mamy klasyczną taflę szkła Gorilla Glass Victus, czyli bardzo dobre szkło. No, oczywiście fabrycznie pokryte także folią ochronną z centralnie umiejscowioną kamerą na selfie w formie wycięcia w ekranie, więc ekran pokrywa większość przodu, wygląda estetycznie. Natomiast jeśli chodzi o budowę smartfona z boku, tutaj jest aluminiowa ramka, co raz, że dodaje takiego akcentu premium, a dwa, że jest bardzo praktyczne. Mamy tutaj ostre, ciosane boki. Z jednej strony może się to podobać, z drugiej ten telefon może wyglądać troszeczkę jak cegła, natomiast powiedzmy, że nawiązuje do budowy iPhone'a, więc dla mnie jest jak najbardziej ok. Jeśli chodzi na przykład o przyciski głośności, które znajdują się po lewej stronie, one nawiązują stylistycznie chociażby do właśnie wyspy aparatów. No i na prawej stronie obudowy, poza czytnikiem linii papilarnych w przycisku blokady mamy dwa triggery, czyli dwa programowalne przyciski gamingowe, które możemy sobie dowolnie dostosować. Jedyne, co mi w nich nie pasuje, że jest troszeczkę za dużo luzu i one potrafią latać, ale w bardzo fajny sposób chowają się w obudowie i tutaj możemy sobie je aktywować i dowolnie zaprogramować. No i jeśli zrobicie jednocześnie wysunięcie dwóch naraz, no to wtedy automatycznie uruchamia Wam się Gaming Mode i to jest też kolejny smaczek Poco. Odblokujmy sobie nasz smartfon i zobaczymy piękny wyświetlacz AMOLEDowy. To jest kolejne nawiązanie do tego, że jest to flagowiec. Nie chcę powiedzieć pełnoprawny, bo ma jedną cechę, która dyskwalifikuje go z pełnoprawnego flagowca, ale o tym powiemy sobie później. Ekran Full H D plus, czyli dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt, AMOLED sto dwadzieścia herców, co oznacza, że wszystko jest super płynne i ten ekran naprawdę daje sobie świetnie radę. Jasność, kąty widzenia są absolutnie świetne, odwzorowanie kolorów także, no jak to w AMOLEDzie, bardzo żywe barwy i to może nam się podobać. Tutaj ten ekran nie jest w żaden sposób, powiedzmy, że odchudzony, nie ma tutaj jakichś kompromisów, jeśli chodzi o cenę, jakość. To jest topowy ekran, który świetnie sprawdza się przy korzystaniu z tego smartfona. Oczywiście jeśli chodzi o nakładkę M I U I w wersji trzynastej, specjalnej dla Poco, opartej oczywiście o Androida dwanaście. Teraz czas przejść do specyfikacji. Tutaj, tak jak mówię, jest bardzo dobrze. Przede wszystkim procesor Snapdragon osiem generacji pierwszej, czyli flagowy procesor, który znajdziecie w dużo droższych telefonach. Do tego mamy osiem lub dwanaście gigabajtów pamięci RAM, jest to oczywiście L P D D R pięć. Jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną, dwie wersje konfiguracji, sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć, oczywiście U F S trzy jeden.
Więc wszystko jest super płynne, super szybkie i nie brakuje Wam na żadnym etapie pracy czy grania na tym telefonie mocy obliczeniowej. Jeśli chodzi o temperaturę, Snapdragon potrafi się trochę nagrzać, natomiast odprowadzanie ciepła za pomocą cieczy niweluje problem nagrzewania się obudowy. Oczywiście poczujecie ciepło w jednym miejscu, natomiast nie przeszkadza to w komfortowym korzystaniu ze smartfona. Teraz parę słów o aparacie, czyli takiej pięcie Achillesa POCO F cztery G T. Aparat nie jest w żadnym stopniu flagowy. Mówi to już nam sam fakt tego, że główna matryca ma sześćdziesiąt cztery megapiksele i jest to Sony I M X sześć osiem sześć, czyli sensor znany ze średniopółkowych smartfonów. O ile za dnia zrobicie w miarę przyzwoite zdjęcie, to w nocy jest ciężko, pojawiają się szumy, jest problem z łapaniem balansu bieli, a także z dobrą szczegółowością zdjęcia. Więc tak jak przy pierwszych Pocofonach, bardzo, bardzo dawno temu, gdzie była specyfikacja flagowca, to niestety ucierpiał aparat i gdzieś tutaj ta redukcja ceny musiała nastąpić i jest to w module aparatu. Xiaomi założyło, że gamerom wystarczy dać aparat, który da radę zrobić zdjęcie z wyjścia do parku i pojechania na wycieczkę, natomiast bardziej liczą się tutaj wrażenia gamingowe i w tą stronę oni poszli, więc jeśli chcecie zrobić super świetne zdjęcia tym telefonem, to niestety to nie jest smartfon fotograficzny. Jeśli chodzi o nagrywanie wideo, cztery K do sześćdziesięciu klatek, a obraz z przedniej kamery jest rejestrowany w rozdzielczości Full H D. Teraz parę słów o baterii, bo tutaj znowu jest flagowo cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, czyli takie ogniwo typowe, które wystarczy nam spokojnie na cały dzień korzystania z tego smartfona. Natomiast cała magia oczywiście dzieje się w ładowaniu. sto dwudziestowatowe super szybkie ładowanie Xiaomi, które pozwoli Wam naładować tego smartfona od jednego do stu procent w mniej niż dwadzieścia minut. To jest wynik absolutnie świetny i ta ładowarka jest w zestawie, więc to jest naprawdę duży plus. Co tu dużo mówić, szybko naładujecie smartfona w każdych warunkach, co jest absolutnie świetne. No i teraz jeszcze parę smaczków. Przede wszystkim głośniki, świetnie pomyślane. Są to cztery głośniki umiejscowione po obu stronach obudowy. I tu jest dużo smaczków w postaci tego, że kiedy wysuwacie na przykład lewego triggera, to dźwięk wydobywa się właśnie z lewego głośnika, a kiedy prawego, to z prawego, więc to są takie fajne akcenty. Dodatkowo, kiedy trzymacie smartfona w, powiedzmy, że w pozycji gamingowej, to jest to wszystko tak ułożone, że robicie idealnie przestrzeń na wydobywający się dźwięk, więc nie zasłaniacie ręką głośnika. Cztery głośniki grają bardzo dobrze, dają całkiem przyzwoite wrażenie audio podczas rozgrywki, czy też oglądania na przykład jakichś filmów. Fajnie w nakładce Poco są wkomponowane sygnalizacje haptyczne, czyli delikatne wibracje, które możecie też zmienić w ustawieniach. W ten sposób nie mamy takiego topornego silnika wibracji jak ze starej Nokii, tylko bardzo przyjemną sygnalizację haptyczną, która jest świetnie wkomponowana w to, co dzieje się aktualnie na telefonie. Jak to w Xiaomi nie zabrakło także portu podczerwieni, więc jeśli zapomnieliście pilota do telewizora lub chcecie wygodnie sterować klimatyzacją w waszym domu, To nie musicie wstawać po pilota, wystarczy skonfigurować to sobie na telefonie. To działa świetnie od lat i jestem generalnie fanem tej funkcji, bo po prostu się przydaje. Ostatnim smaczkiem jest mikrofon z lewej strony obudowy. To się świetnie przydaje, kiedy na przykład streamujecie waszą rozgrywkę i chcecie coś mówić, to układając w ręce telefon w pozycji, nazwijmy to gamingowej, to zasłaniacie jeden z mikrofonów prawą ręką, a drugi jest dostępny w idealnym miejscu, co pozwala na chociażby właśnie streamowanie. Podsumowując, jest to jedna z nielicznych recenzji w tym roku, gdzie nie powiem, tanio już było. Yy, znaczy nie jest super tanio, ale jest akceptowalnie jak na obecne standardy rynkowe. Flagowa specyfikacja, a nie flagowa cena, dlatego że Poco we flash sale'u można było dorwać za dwa tysiące sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Normalna cena tego telefonu to dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co i tak uważam, że jak na flagowca z półką cenową średniaka plus jest naprawdę dobrze wycenionym urządzeniem. Świetny smartfon dla osób, które rzeczywiście szukają gamingu mobilnego, albo po prostu dla osób, które chcą mieć flagową specyfikację, bardzo dobry ekran, ale godzą się na to, że mają po prostu gorszy aparat. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie mi znać, co sądzicie o POCO F cztery G T. Czy przekonuje Was generalnie gaming mobilny, czy jest to zbędny dodatek, tak jak kiedyś w laptopach gamingowych. Sekcja komentarzy jest oczywiście dla Was, a ja w tej chwili z Wami się żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!